No i teraz debiutując w kategorii młodzieżowej też ma szansę na złoty medal, ale na pewno nie będzie chciała ułatwiać zadania i na pewno nie będzie chciała na to pozwolić Anna Łyko, o której już wspominaliśmy, że ma szansę na hat-tricka, czyli trzeci z rzędu złoty medal w rywalizacji U23 w mistrzostwach naszego kraju.
4,15 w Suwałkach, 3,80 w Poznaniu. Takie wyniki dawały jej złoty medal. Teraz minimum 4,10 trzeba skoczyć, żeby o złocie pomyśleć. I jest 4,10 uzyskane przez Annę Łyko w pierwszej próbie i to stawia ją oczywiście znowu w doskonałej sytuacji, a Maja Chamot będzie musiała kombinować.
Tak, tutaj dwutorowo można myśleć, jeśli chodzi o taktykę. Albo zalicza w drugiej czy trzeciej próbie to 4,10, mowa o Mai Chamot, i zostaje w konkursie i liczy na to, że lepiej się będzie skakało na wyższej wysokości, czyli 4,20. Przypomnijmy, do Włocławka z lepszym tegorocznym rezultatem przyjechała Maja Chamot, ona jest liderką krajowych tabel.